Zupa wyszła fantastycznie. Co dalej?
Przystawka, tatar z łososia. Potrzebujemy świeży filet z łososia. Proszę bardzo, usuniemy z niego skórkę.
Aniu, podobno łososia do tatara nie można mielić.
Nie, my tego nie robimy. Mięska do świeżego łososia nie powinno się mielić. Jest zbyt delikatne, więc bardzo drobniutko siekamy.
Łososia mamy już posiekanego, co dalej?
Tak, przekładamy do miseczki i zaczynamy doprawiać. Bardzo mało przypraw, nie przesadzamy. Sól, pieprz.
Chodzi o to, żeby było czuć naturalny smak łososia, tak?
Tak, tak. Dodajemy troszeczkę oliwy z oliwek i naszej takiej polskiej tradycyjnej przyprawy do zup Maggi. Odrobinkę.
Odrobiny magii. Ale ci, którzy lubią bardziej sushi, japoński styl jedzenia, mogą też dodać sosu sojowego, prawda?
Mogą, oczywiście nie ma problemu. Ja jeszcze dodaję dla podkreślenia smaku świeżego ogórka do tatara z łososia, więc nie, taką kostkę.
To jest bardzo ciekawe połączenie. Łosoś surowy z ogórkiem.
Tak, no świeży ogórek bardzo, bardzo dobrze komponuje się z łososiem, więc
I też go kroimy na maluteńkie kawałeczki,
tak, drobniutkie kosteczkę, tak, tak, na drobniutko.
nie ścieramy na tarce.
Nie, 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 odrobina jeszcze świeżego koperku. I to też wszystko robimy na wyczucie i smakujemy. Mieszamy.
Pięknie pachnie.
No i na pewno będzie pięknie wyglądał, a smak ocenimy za chwilę.
Aniu, jak podajemy taki tatar z łososia?
No, proponowałabym z przystawką ze świeżych warzyw. Sałata lodowa, taka tradycyjna, szybka sałatka, pomidor, ogórek, koperek, sałata lodowa. Ale najpierw musimy, tak, tak.
Trzeba spróbować. Czekajcie, czekajcie, wezmę widelec.
Dla mnie bomba. Musisz sama ocenić, bo to ty będziesz miała gości.
Pyszny. Doskonale sprawdzi się zamiast tradycyjnego śledzia.
Oczywiście. I teraz pokażę Ci, jak podać taką potrawę.
Aniu, jak dekorujemy talerz?
Jak kto potrafi. Ja bym proponowała bardzo prostą i szybką dekorację. Nie trzeba szukać nic wyszukanego. Wystarczy na przykład nawet dodatek z zwykłej naszej czerwonej cebulki. Wystarczy fantazyjnie wyciąć i mamy gotową dekorację. A jak to wszystko ułożyć, zaraz Ci pokażę. I uważam, że możesz śmiało zaskakiwać swoich gości.
Ja myślę, że każdy gość, widząc takie danie, będzie zachwycony.
No mam nadzieję.